To jest tej strony Kube i dzisiaj następny odcinek z Warhammera 40k oraz kolejny z pochodnych Shadow Sworda. Sword. Jest to kolejny wariant super ciężkiego wozu astramilitarum, jakim jest o wiele starszy i częściej spotykany Shadow Sword. Skoro Shadow Sword jest częściej spotykany, to Bainsword to już chyba jest absolutny ewenement. Podobnie jak inne pochodne Shadow Sworda, wóz ten został stworzony do pełnienia bardzo konkretnej roli na polu walki, i właśnie do niej zostało dobrane jego uzbrojenie. Bainsworth pełni rolę ciężkiego czołgu oblężniczego, zdolnego do przeprowadzenia uderzeń na najpotężniejsze umocnienia nieprzyjaciela. Z tego powodu stanowiące uzbrojenie pierwowzoru działu wulkan zostało wymienione na potężne działo wstrząsowe. Co ciekawe, pomimo zmiany uzbrojenia, wóz zachował duże możliwości zwalczania pojazdów nieprzyjaciela. Tam, gdzie nieprzyjacielskie umocnienie i z ściany wrogich czołgów stanowiły barierę niemożliwą dla przebicia przez Astra Militarum, niezależnie od wielkości rzuconych przeciw nim mas piechociarzy i taszczonego przez nich sprzętu, do akcji wkracza Bainsworth. Kolejnymi wystrzałami swego potężnego działa dowodzi nieprzyjacielowi fałszywości zaufania umocnieniom i wywala potężne dziury nawet w najpotężniejszych fortyfikacjach. Stworzony wyłom, błyskawicznie wdzierają się całe stada mniejszych, dostosowanych do walki na krótkich dystansach pojazdów pancernych, które wybijają cokolwiek, co pozostało żywe po ostrzale Sworda. Poza oczywistą potęgą czołgowego działa, nie bez znaczenia pozostaje fakt, że zdolny jest on do rozklepywania umocnień wroga z dystansu niemożliwiającego mu odpowiedzenie ogniem. Sword jest najnowszą z pochodnych Sworda. Dowódcy i taktycy Gwardii Imperialnej od dłuższego czasu sygnalizowali zapotrzebowanie na wóz zdolny niszczyć linie obronne nieprzyjaciela równie skutecznie i z równie dużego dystansu jak szadł Sword, lecz posiadający większą mobilność i siłę ognia. Mobilność 300-tonowej góry żelazwa, to im się na śmieszkowanie zebrało. Po jakimś czasie poświęconym na kombinowanie i pewnie sporej ilości blueskrinów, pewnej ilości oszalałych i ostatecznie zlobotomizowanych adeptów oraz kilku tych herezjach tych kapłani Adeptus Mechanicus dostarczyli rozwiązanie. Rozwiązanie w pewien sposób standardowe w przypadku pochodnych Shadow Sworda, czyli broń dzierżoną przez tytany podmienili na inną broń dzierżoną przez tytany. W tym przypadku było to działo wstrząsowe, jedno z najpotężniejszych i największych dział artylerii lufowej dostępnych w Imperium Człowieka. Z tego powodu kazamata głównego uzbrojenia musiała przejść głęboką przebudowę swej wewnętrznej struktury, tak aby móc przyjąć na siebie i rozproszyć potężną energię odrzutu. Pozostałe po zdemontowaniu agregatów pomocniczych działa wulkan i modyfikacji na bud budowę miejsce przekształcono w magazyn amunicyjny. Stanowiący bardziej mocno opancerzony dział samobieżne, Bainsworth ma swoje miejsce, tak jak pełniący podobną rolę, ale o zdecydowanie biedniejszej lufie Basilisk w tylnej linii, skąd może swobodnie prowadzić ostrzał. Tak samo jak Bazilisk, wóz może też zostać przesunięty na pierwszą linię, by siać zniszczenie ogniem bezpośrednim. Oczywiście po raz kolejny Bazylisk jest bardzo biednym punktem odniesienia biorąc pod uwagę kartonowy pancerz Chimery i odkryty przedział bojowy, ale kto by się przejmował takimi szczegółami? W przypadku Bainswarda o sile przebicia stanowi już jego masa. Tradycyjnie dla Shadow Sworda i jego pochodnych około 350 ton samo w sobie jest konkretnym argumentem. Co więcej, stanowiące o standardowe uzbrojenie pomocnicze dwa działa laserowe i trzy podwójnie sprzężone ciężkie boltery dają pojazdowi o wiele większą elastyczność i skuteczność. Niż cała bateria bazylisków pchniętych do bezpośredniej walki. Dodatkowym czynnikiem wpływającym na sukces bezpośredniego użycia bainswordów jest prosty fakt, iż potężna rycząca silnikiem, ziejąca ogniem i, śmier i śmiercią góra plastali i ceramitu stanowi potężnego kopa dla morale znajdujących się w pobliżu gwardzistów. Pomimo całej swojej potęgi, szerokiego wachlarza możliwych zastosowań, bainsword nie ustrzegł się szeregu problemów typowych dla pochodnych szadł Sworda. Co prawda, zastosowanie mniej lub bardziej tradycyjnego działa wyeliminowało konieczność wyłączania silnika pojazdu w momencie oddawania strzału, jednak reszta komplikacji pozostała. Pojazd jest wielki i powolny, więc niechroniony, stanowi idealny cel dla wrogich artylerzystów, zaś zamontowany działa w kazamacie wymaga manewrowania całym pojazdem, by naprowadzić je na cel. Co więcej, pociski z działa wstrząsowego, zdolne do niszczenia najpotężniejszych fortyfikacji i najcięższych pojazdów, można też próbować polować tym na Tytany. Nie posiadają czystej i surowej mocy działa wulkan czy działa plazmowego, więc jakiekolwiek tarcze pustki czynią je niemal całkowicie nieszkodliwymi. Z tego powodu Bainsword często wymaga wsparcia innych wozów zdolnych przeciążyć osłony nieprzyjaciela, zanim sam będzie w stanie zakończyć wymianę poglądów z ogniem z działa wstrząsowego. Ciekawostką jest, tak typowa dla rzadkich i cennych pojazdów, kwestia nadawania Bainswordom nazw własnych. Po wyprodukowaniu na świecie kuźni, wóz jest oczywiście rejestrowany w archiwach Mechanikum, jednak pierwotnie figurują zazwyczaj jako kombinacja nazwy macierzystej planety oraz części lub całości numeru seryjnego. Dopiero kiedy Czołg, i przy okazji jego załoga, dowiedzie swojej wartości w boju, otrzymuje on wła nazwę własną, często uwzględniającą pokonanych wrogów, co często bywa nieco problematyczne. Trafienie pociskiem z działa wstrząsowego często mieli cel tak skutecznie, że jego dokładna identyfikacja jest co najmniej problematyczna. Stanowiące główne uzbrojenie Sworda działów Wstrząsowej jest jedną z najpotężniejszych dostępnych imperium broni artyleryjskich, która potęgą dorównuje swojej rzadkości. Rzadkości, o której wcale nie decyduje skomplikowanie konstrukcji z samej armaty. W końcu wyklepanie odpowiednio dużej rury obłożonej oporopowrotnikami i układem celowania wcale nie jest aż tak skomplikowane. Czynnikiem ograniczającym wykorzystanie Działa Wstrząsowego jest niewielka dostępność amunicji, którą się ono żywi. Kiedy jakaś planeta skazana zostanie na eksterminatus, na miejsce oprócz floty mającej wykonać wyrok, przebywają okręty Magos Geologis, mające za zadanie przechwycenie energii umierającego świata. Spowite w szalejącym zniszczeniu łapią one śmiertelny krzyk niszczonej planety z wykorzystaniem starodawnych urządzeń, wykorzystujących tajemną technologię. Uwięzione echa śmierci zabierane są później na świat kuźnie, w celu powielenia i nadania im postaci pocisków strząsowych. Według plotek. Makabryczne w swojej naturze naboje wydają z siebie jęki i krzyki ginącej populacji, szczególnie gdy wystrzelony z działa pocisk mknie w stronę celu. Szeregowy, zamknijcie się wreszcie! Panie poruszniku, melduje, że to ten pocisk na mnie krzyczy! To stulcie pysk ładujcie szybciej, bo miłe pęka od tych wrzasków! Adeptus Mechanikus protektyk tych nigdy nie podważyło ani nie potwierdziło. Podobnie brakuje oficjalnych danych odnośnie wpływu amunicji na psychikę załóg Benis Wardów. Pociski wstrząsowe są nieco mniejsze i lżejsze od jajek, którymi ciska działo Hellhammer, stanowiące uzbrojenie Stormswarda, jednak posiadają o wiele większy zasięg. I to właśnie zasięg w połączeniu z absolutnie niszczycielskim potencjałem czyni działo wstrząsowe tak cenionym przez imperialnych dowódców orężem. Kiedy pocisk dotrze do celu, zgromadzona w nim energia eksterminatusu uwalnia się w potężnej eksplozji stanowiącej echo uderzenia rozrywającego planetę. Niewiele rzeczy zdolnych jest oprzeć się tak wielkiej sile, więc po opadnięciu kurzu i dymu w nieprzyjacielskich umocnieniach zazwyczaj ukazuje się ziejąca dziura. Jeśli jednak jakaś struktura zdoła przetrwać bezpośrednie trafienie, to spowodowane przez nią wstrząsy naruszą ją na tyle, że kolejny pocisk odniesie już zamierzony skutek. A jeżeli coś jest w stanie poradzić sobie z dwoma trafieniami z działa wstrząsowego, to jedynym co pozostaje jest długie i sumienne bombardowanie orbitalne. Potężny odrzut działa wstrząsowego i wymuszone przez nie przekonstruowanie pojazdu pozbawiły go przedziału dla desantu. W jego miejscu znalazły się potężne oporo powrotniki, zdolne wytłumić pęd cofającego się ciała oraz przestrzeń dla tych kapłanów oraz służących im serwitorów, którzy zajmują się bieżącą konserwacją podzespołów armaty i starożytnych augurów odpowiedzialnych za celowanie. Te drugie są adresatami szczególnie żarliwych litanii celności i odkupienia ze względu na częstokroć straszne konsekwencje spudłowanego strzału pal jeżeli pocisk minie cel i wyląduje w znajdujący się po drugiej stronie celu szeregach oblegającej armii, jeżeli nie znajdował się tam inny rzadki i cenny wóz albo sztab, to straty są w miarę akceptowalne. Czasem jednak skutki przekraczają granice jakiegokolwiek przewidywania, tak jak miało to miejsce na Kandrax-2, gdzie 87. Regiment Kadiański zaatakował formację zdradzieckich gwardzistów. Pocisk wstrząsowy o włos minął umocnienia zdrajców i spadł daleko za celem. Wzbudzone jego i wibracje gruntów zbudziły uśpiony nekroński monolit, co ostatecznie doprowadziło do wybicia zarówno zdrajców, jak i kadian przez niepowstrzymany zalew nieumarłych wojowników. Na dzisiaj to tyle informacji na temat Bainsworda. Dzięki za wsłuchanie. Do usłyszenia.